Hej, witam was w moim kolejnym odcinku na kanale. A w tym odcinku znowu mroczna gra, w sensie, no... <laughs> No, <laughs> znowu mroczna gra. Slender. Tak. Nie wiem, co mnie pokusiło do tego, żeby to nagrać. Jak będziecie słyszeć w tle dźwięki, to bardzo przepraszam. Czasem tak będzie. No. Więc to jest gra Slender. Niektórzy youtuberzy to nagrali, widziałam, polscy, zagraniczni, ale ja też chciałam to nagrać. Zobaczymy, czy nie pęknę po <laughs> nie wiem, którym tam razie, ale dobra. Ja postanowiłam nagrywać te horrory i postanowiłam się przystosować do tego, jak najwięcej ich nagrywać, żebym się na jak najmniej bała. Bo ogólnie to ja horrory oglądam, w sensie filmy. I te nie za bardzo się boję. Więc z grami też nie powinnam się bać. I postanowiłam, że nie będę. No. Ogólnie ta gra to nie jest pełna gra, no bo tu można kupić całą grę, ale ja na razie chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy, czy mi pójdzie jakoś, bo czy, czy sterowanie nie będzie za trudne. A ja może przejdę Start Game. No. No, dobra. Okej. Okej. Pełno jest, pełno. Mam nadzieję, że nie będę miała czegoś. Dobra, tylko sorry. Zapominam zawsze przyciszać telefon na nagrywki. Postaram się przyciszać. Postaram się pamiętać o tym. Więc tak.
To my się rozbiliśmy niby, tak? Można tam przejść? Nie można skakać. Którym się biegnie? Shiftem? Shiftem się biegnie. Dobra. Okej. Idziemy w głąb lasu. Dobra. Na razie jest spoko i ładnie tutaj. Wygląda na jesień. Hm, u nas jest niedługo po zimie. <laughs> Niedługo będzie. I wiosna. Na razie, a tutaj jest jesień. Widać. Bo liście spadają. Dobra. Czyżbyśmy się, czyżby fabuła była taka, żeby się rozbiliśmy i szukamy pomocy? Możliwe. Ale na takie wypadki, jak ktoś chce jechać w góry czy gdzieś, jakiś mur, to Jezus, jak się wystraszyłam. To moim zdaniem powinni, mm, bo mogą się zdarzyć takie wypadki i moim zdaniem powinny brać nie, na przykład zapasowe paliwo, czy zapasowe koła, czy coś, albo linę, żeby, no chyba że to auto się z-, to totalnie zepsuło, no to rozumiem, ale okej, może to było niezaplanowane. Idziemy cały czas ścieżką, wolę nie zbaczać z drogi, yy, bo się jeszcze zgubię. Ja jestem kiepska w orientacji w terenie. W szczególności w grach. Jakieś mury, czy tam będziemy szukać kartek? Zobaczymy. Hmm, jakieś auto. Je, wygląda na takie podróżnicze auto. Żeby ktoś... No takie właśnie po górach, bo takie są, jak chcą na przykład zwiedzać safari czy coś. No tu wejść.
Nie. Czyżby się ciemno robiło? Dobra. Chyba się ciemno robi. Tak czuję coś. Na razie chodźmy wolniej. <clears throat> Yy, nie wiem, czy dam, czy uda mi się przejść tą grę. Bo też nie chodzi o strach, bo raczej Slendermana aż tak się nie boję. Ale bardziej chodzi o to, że jak jest sterowanie złe, to może mi się... Tak. Co to było? Nie, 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 szybko, szybko, szybko. Już się ciemno robi. Jakiś dom? Czyżbyśmy tam musieli wejść? Na pewno trochę się boję. Dobra. Teraz się. Czy to ja? Raczej ja. Kto nie zamyka drzwi? Y Czy to była już ta kartka? Nie możemy korzystać z telefonu? Boże, jak tu ciemno. Mamy latarkę w ogóle? Wiecie co? Się będę czuła bezpieczniej, gdy... Rozpadało się. Czy mamy tu jakąś latarkę? Halo. Niby jeszcze chmury są jasne, a ciemno jest. Okej.
Nie wiem, co my mamy tu robić za bardzo. Czy mamy szukać już tych kartek? No bo nie wiem, co tam zebrałam wtedy. To ja klikłam? Żeby tak dziwne sterowanie tu jest. Tak to ja klikam. Raczej. No. Creepy. To jest ten telefon. Dobra. Szliśmy, jakby to powiedzieć, naokoło. Sorki za klimat psuję, wiem. Na, na piętro. Szukamy klucza. Czemu to tak ciemno? Nic tu nie widzę, nie wiem nawet na co wchodzę. Nie mogę przejść. Czy tu można jakąś latarkę zapalić? Czy coś? Gdzie? Czy, czy to to było? Chyba było. No. Właśnie, sterowanie jest okropne. Zaraz, czy to są już te kartki, które mam zbierać? Ja się już naprawdę pogubiłam. Możliwe. Ale jeszcze Slendermana... Czyżby to było aż tak łatwe? Podobno Slenderman się odpala po pierwszej kartce. A już jakby to powiedzieć, dwie chyba zebrałam. No chyba, że to nie są te kartki. Ten odcinek będzie uhuhu, długi. Czuję w kościach. Ej, tu nie byłam chyba. Czy byłam? Ja się już pogubiłam. Nie było mnie tu. Ej, to jest garaż. I wyjście. Dobra. Czuję, że jeszcze wszystkiego nie przeszukałam.
Tak, to są chyba... Ale za szybko. Kartki. Bo już druga. Czyli już się Slender chyba odpalił, mi się wydaje. Właśnie to jest najgorsze, że ja nie wiem, czy to ja zamykam te drzwi, czy ktoś, czy jakieś duchy. Nie, nie. Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Wyłącz to! Dziękuję. Czuję, że mamy wyjść stąd i szukać gdzieś na zewnątrz tych kartek. Chyba zaryzykuję. Tylko najgorsze to, że nie mam latarki. Słyszałam coś. Dobra. Może te szafki jakoś... To ja byłam znowu? No mówię, to, to sterowanie jest okropne. Może muszę podchodzić do drzwi. Gdy odchodzę od drzwi, to coś się zamyka. Nie wiem, jestem ciekawa tego pomieszczenia, bo... Ale... Mega ciemne. Jakoś tu nie mogę przejść. O, mogę. Tylko nic tu nie widać. Może jest tu jakieś zapalenie światła czy coś. Bo mam klucz znaleźć. Tylko w tych drzwiach jeszcze nie byłam. Ej. I nie widzę, gdzie mam teraz iść. Dobra, od tych drzwi. O, dobra. Dobra. Za długo tu krążę. A właśnie, te drzwi. Musimy klucz znaleźć jakiś. Dobra. Czy to nie było tam jaśniej? O, dobra, jest. Wychodzę po prostu z tego domu. Szukać... Może koło tego domu gdzieś będą jakieś kartki.
Mamy niby to dwie te. A osiem kartek zazwyczaj w Slendermanie do znalezienia. Płot. Dobra. Szukam po prostu na zewnątrz. Tam jest studnia jakaś. Możemy tam wejść? Chyba nic z tego. Chyba, że jakoś od drugiej strony. Slendermana jak nie było, tak i nie ma. Dziwne. Czy ja tu coś źle robię? To nie wiem. No. Tu jest jakaś droga. Pagórki. O rety. Nie. Ja się chyba wracam. Ta, bo to jest to auto. Kurde. Dlaczego do tego domu? Gdzieś wokoło tego domu. A może jakaś podpowiedź? Okej. Nie. Zgubiłam się. Czuję, że coś w tym domu powinno się wydarzyć. <gasps> Latarka! Ja. Ej! Może teraz coś się wydarzy? Nawet nie widziałam latarki, że to była.
Tu też są drzwi zamknięte. Sorry. Tu coś jest. Ło! Czy tu są jakieś zagadki? Coś tam się zaświeciło? Ło, no za szybko. To sterowanie jest naprawdę okropne.
Zero new messages. One old message.
What the fuck?
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good that Mark gets there to help you sell the house. Take a little load off your mind. Give me a call when you get a chance and we can talk. Take care.
Press one to delete.
Co?
Two to return to the main menu.
What the fuck? Już się coś dzieje. Sami widzieliście. Mi się wydaje, że tu musimy się gdzieś dostać. Tam jest studnia. Właśnie! Skoro mam latarkę, to mogę iść na piętro. Poszukać czegoś. Hmm. Jakiegoś klucza mam szukać. Ja pindolę. Co się odwala z tymi drzwiami?
Hmm. Ciekawy obraz. Czyli raczej tu nic nie znajdę. Czy ja zamykałam te drzwi przypadkiem? No tak. Po tych drzwiach wszystkiego można się spodziewać. Ten telefon już działa. Co to było? Um, jeżeli klikam ten telefon, to widziałam Slenderman. Co się z tymi oknami dzieje? Czy to tak było? To były takie iskierki? Już... Ja... No. Zamknij to okno. Zamknij te drzwi. Znam ten telefon. Coś się działo. Ale ten telefon nie działa. On jest na zewnątrz. Czy to nie to miejsce, gdzie niby się rozbiliśmy? To była kłoda jakaś. Nie ma jej. I nasze auto. Tak, to było to miejsce. Co się z autem stało? Co się zabrał? Hmm, jestem... No tak, jestem ciekawa kto. No i... No przecież wiem kto. Slender, oddawaj mi auto. Chyba. No. U, tu nie byłam. Ale Slender gdzieś tu łazi. Może gdzieś na tym murze będzie coś. Rano. Tego to jeszcze tu nie widzę. Hmm. A właśnie, garażu za bardzo nie obczajałam, bo... Hmm. Nie miałam latarki.
Ale raczej... Właśnie! Bo może do naszego auta czegoś szukamy. To opony trzeba wziąć? Hmm. No, nie wydaje mi się. Ciekawe, kogo to dom. W sensie, nie wiem, czy to Slendermana przypadkiem nie dom, ale raczej wątpię, chociaż... Ja nie wiem, czy mam na zewnątrz szukać, ja mi się wydaje, że na zewnątrz wszystko już przeszukałam. Nie można się tam prawie nigdzie dostać, no chyba że rzeczywiście to nie jest pełna wersja i tej gry nie da się za bardzo przejść całej. Hmm. No to ten odcinek chyba będzie bardziej zwiedzający niż grający. Możecie pisać w komentarzach, jeżeli kto graliście, co tu trzeba zrobić. Ale też sobie pewnie na YouTubie obczaję. Jej, to są nawet prawdziwe zdjęcia. Ciekawe, kto to jest. Raczej nie. Ta, klucz. Ale jaki mam klucz znaleźć? Dobra, więc y, tak, skończyłam, bo e, <laughs> ponad czterdzieści minut nagrywam. Będę pewnie wycinała dosyć sporo do może dwudziestu minut nawet wytnę, albo może trochę, nie wiem nawet. O, piszcie, co mam zrobić tutaj. Wiecie, wiem, że się może dla was to wydawać dziwne, że nie wiem, ale cóż. Nie jestem dobra w takich grach. Zgadywanek. Wiem, że muszę szukać kartek, ale możliwe, że to problem wynika z tego, że to nie jest pełna gra. Niemożliwe.
Znalazłem dwie kartki. Jakieś zdjęcie. Z datą... Hmm. Tak. Były jakieś napisy, pewnie co mam robić, ale ja tak średnio czytałam to. Trzeba raczej w takich grach samemu się domyślać. Wiem. Mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. E, raczej nie. Jeżeli nie, to zapraszam do innych moich e, produkcji. Więc żegnajcie. Do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Oczywiście możliwe, że wrócę jeszcze do Slendera. Zapoznam się mniej więcej, co mam robić. Gdzie mam iść. No. Więc mi się wydawało też, że na placu zabaw trzeba było coś zrobić. Ale dobra. Bywajcie i do usłyszenia w kolejnych moich odcinkach. Pa, pa!